Stary, co teraz się dzieje z Japczanem? Czy jesteś w stanie nam zlikować jakieś informacje na temat Kuby? Czy on gdzieś sobie teraz podróżuje? Czy nie wiem, czy może też, no umówmy się, może też leczyć w sumie psychę, bo trochę go mogło to dotknąć, więc też może mieć jakiś okres rekonwalescencji. Czy jesteś w stanie nam coś tutaj ten?
Michale, czy nalałbyś mi wody, jak będę odpowiadał ci na to pytanie?
Oczywiście. Jak najbardziej, stary, jak najbardziej.
Dziękuję ci pięknie, stary. Słuchaj, u Kuby, no co, po całym zamieszaniu zoperował sobie wzrok, był na jednych wakacjach, był na drugich wakacjach. Jakby u nas się prywatnie za kotarą nic nie zmieniło. Japczan jest teraz nieaktywny, ale na pewno będzie chciał wrócić. Miejmy nadzieję, że w dobrym stylu, do czego ja też go namawiam, czy też go kieruję, pomagam, żeby sobie poradził, bo tak jak powiedziałem, nie uważam, żeby jego uczynki były aż tak złe, jak ludzie to przedstawili, a niezależnie od tego, jeżeli były chociaż w jakimś stopniu złe, to na pewno warto je sobie przemyśleć, przekalkulować jeszcze raz i potencjalnie naprawić. No co? Z tego co wiem, to zmusza Davidka do robienia vlogów obecnie z nim, więc tak wygląda sytuacja Kuby.
Właśnie nawiązując do tego, na filmie Wardęgi powiedziałeś, że w sumie lepiej by było, jakby Japczan nagrywał na YouTubie i nie streamował. Dlaczego tak sądzisz?
No jest parę kwestii, na pewno taka, że Japczan bywa porywczy. Czasami sam sobie nie potrafi narzucić hamulca, więc warto wyciągać z niego te dobre cechy i dobre momenty, niż dawać mu przestrzeń na to, żeby mógł pokazać rogi. No i też uważam, że jego potencjał na YouTube jest wyższy niż na Twitchu. Trochę taka sytuacja jak Michael Jordan, koszykówka i baseball, że po prostu więcej jest w stanie osiągnąć na YouTubie. Być może jakby tam się bardziej odnajduje, tam publika bardziej, czy też chętniej wchodzi na te filmy. A przynajmniej tak było do tej pory. Miejmy nadzieję, że tak zostanie dla Kuby, albo nawet będzie lepiej.
Pytanie poddymiające.
Mhm.